Nagrywa, tak, nagrywa. Pięknie ziewam kamerę. On się trochę przestraszył. Hej. sto osiemdziesiąt lewy do prawej lekki.
Wasza minuta.
Dzięki. trzydzieści. Żółwik. sto osiemdziesiąt lewy do prawej lekki. A chuj, tak stanąłeś, że nic nie widzę.
A co mam widzieć?
Yy, wyświetlacz.
O,
piętnaście. sto osiemdziesiąt lewy do prawej lekki. dziesięć. Pamiętaj, w lesie będzie mokro. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedź. sto osiemdziesiąt lewy do prawej lekki. I lewy do prawej lekki.
Ej.
czterdzieści, prawy cztery, max, prawy cztery, max, osiemdziesiąt, lewy cztery, nie tnij, długi może być syf, może być syf. Lewy cztery, nie tnij. osiemdziesiąt, hamowanie do prawy dwa minus, nie tnij, prawy dwa minus, nie tnij, może być mokro. Prawy dwa minus, nie tnij, do prawy długi, nie tnij. Krótka, lewy długi minus. Do lewy przedni plus. Do lewy przedni plus. Prawy krótki, do lewy trzy, nie tnij, max. trzydzieści, lewy trzy, nie tnij, max. Do prawy trzy, nie tnij, prawy trzy. osiemdziesiąt, prawy długi, nie tnij. Prawy, prawy długi, nie tnij.
Nie słyszę!
Prawy długi, nie tnij, słyszysz mnie?
Nie!
pięćdziesiąt! Hamowanie lewy jeden! Do prawy dwa, przytnij! pięćdziesiąt! Lewy pięć, krótki, nie tnij! osiemdziesiąt! Prawy pięć, krótki, nie tnij! Prawy pięć, krótki, nie tnij! siedemdziesiąt, uważaj, bunkier! Hamowanie z uwagą! Do lewy jeden w las! Lewy jeden w las! sześćdziesiąt! Kurwa, coś się zjebało. Prawy jeden z uwagą! Prawy jeden z uwagą.
No nie tnij. trzydzieści. Lewy trzy. Do prawy trzy długi minus. Krótka. Lewy trzy plus nie tnij. Lewy trzy plus nie tnij. czterdzieści. Prawy trzy. Prawy trzy do lewy lekki. dwadzieścia. Hamowanie lewy dwa tnij. Lewy dwa tnij. Prawy dookoła. Lewy dziewięćdziesiąt. sto. Będzie ten ślepy zakręt. Hamowanie, lewy cztery nie tnij, trzymaj! Lewy cztery nie tnij, trzymaj! Lewy dziewięćdziesiąt. Prawy do lewy lekki, prawy do lewy lekki. Prawy nawrót. Sto. Sto. Lewy cztery do prawy przez mostek. Lewy cztery do prawy przez mostek. pięćdziesiąt, lewy sześć, przytul hamowanie. A, sorry, przepraszam. Lewy sześć, przytul hamowanie, szykana z lewej. Prawy długi do mety. Musiała wysiąść bateria. Dobra, już, już. Musiała bateria wysiąść, wiesz? Bo mam spie- przypięte dobrze, sprawdziłam w trakcie.
Wiem, wiem. Też się domyślam, że to bateria.
Ale ja ciebie słyszę.
Tak? Ty myślisz, tak?
Tak, tak.
A.
Ja ciebie słyszę teraz.
No to coś...
A ty mnie nie słyszysz.
Nie. Coś z interkomem tego.
A teraz?
Teraz się słyszę.
Kurwa, no.
Co zrobiłaś?
Nic, przybijam jeszcze raz.
Uśmiech proszę. Czekaj, poczekamy na te.
Dziękuję.
Sucho się robi.
Halo?
No.
Halo? Weź ją tam tu.
Ja nie mam teraz czasu.
Ona nie ma czasu.
Jest dwadzieścia dziewięć.
Dobra. Panie, sucho się robi. Tak? Teraz już nie powalczę.
Dobra. Ej, przybijam i odpijam jeszcze raz, wiesz?
No. To dobrze. Kurwa.
Ale to w trakcie jazdy, nie? Się zrobi.